Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym podsumowaniu tygodnia. Już jutro koniec wakacji, a to oznacza także koniec sezonu ogórkowego w branży gier wideo. I na całe szczęście, bo ileż można w kółko wałkować te same tematy. Już niebawem premiery kilku gier, na które wielu z Was czeka. I zapewne zadaje sobie odwieczne pytanie, czy mi pójdzie na moim komputerze. Na całe szczęście wydawcy wysłuchali naszych modlitw i podali wymagania sprzętowe gier. Shadow of the Tomb Raider. O dziwo w wymaganiach rekomendowanych nie pojawiła się żadna nowa karta od Nvidia. Battlefield 5. Poznaliśmy jak na razie tylko wymagania na otwartą betę, ale finalne wymagania nie powinny wiele się różnić. Niestety mam także złe wieści dla fanów tej marki. Premiera Battlefielda 5 została przesunięta o miesiąc i planowana jest na 20 listopada, a nie jak było wcześniej na 19 października. Ale nie tylko mam złe wieści, choć to tylko plotki i niepotwierdzone informacje, ale jeśli okażą się prawdziwe, to dostaniemy darmowy tryb Battle Royale i remaster Battlefield Bad Company 2. Forza Horizon 4. Chyba nikogo nie zdziwi fakt, że by zagrać w ten tytuł będzie potrzebny Windows 10 i nie ma zmiłuj. A teraz coś dla lubiących okazje i promocje. Microsoft i markety Media Expert mają dla graczy niezłą promocję. Oddając swojego starego Xboxa 360 dostaniemy rabat na Xbox X w wysokości 250 zł i grę FIFA 19 za złotówkę. Brawo, Microsoft.
Is the concept of Our World, My Story. The unique combination of a
Anthem od BioWare dostanie demo. Niestety zagrają w nie tylko osoby, które zamówiły preordera lub posiadają subskrypcję Origin Access. Demo zadebiutuje 1 lutego 2019 roku na PS4, PC i Xbox One. A teraz przenieśmy się do Chin. Prezydent tego kraju ogranicza obywatelom dostęp do gier, a to tylko i wyłącznie dla ich dobra i dbaniu o wzrok młodzieży. Decyzja ta już ma negatywne skutki w branży i firma Tencent na giełdzie odnotowała 5% spadek notowań. Chiński rynek jest ogromny i decyzja rządu o ograniczeniu dostępu do gier może mieć negatywny wpływ na całą branżę.
Hallway's clear. Go.
A teraz wróćmy do kraju. Gameplay z Cyberpunka 2077 ma większe zainteresowanie niż zapis z rozgrywki Red Dead Redemption 2. Tylko pogratulować Redom.
A teraz prawdziwy szok. Twórcy Denuvo twierdzą, że nie ma zabezpieczenia antypirackiego nie do złamania. Czyżby oznaczałoby to wywieszenie białej flagi? Nic bardziej mylnego. Twórcy Denuvo twierdzą, że nigdy nie celowali w zabezpieczenie nie do złamania, lecz by chroniło grę przez kilka tygodni po premierze. I to już wszystkie newsy w tym podsumowaniu tygodnia. Pozdrawiam i do usłyszenia.